Wszyscy pragniemy wyglądać zdrowo i pięknie. Dzięki Coco Chanel, która spopularyzowała modę na opaleniznę, brązowy odcień skóry stał się nie tylko symbolem elegancji, ale także zdrowia i smukłej sylwetki. Najbardziej popularny dotąd sposób osiągania zbrązowienia skóry to ekspozycja na promieniowanie U V. Okazało się jednak, że jest to dosyć niebezpieczne dla naszego wyglądu i zdrowia naszej skóry. Dziś wiemy, że osiągnięcie wi-, efektu widocznej opalenizny w sposób tradycyjny na słońcu lub w solarium nie tylko wymaga, e, dużo cierpliwości, ale oznacza także poważne zagrożenie dla zdrowia i wyglądu naszej skóry. Każdorazowa, e, bowiem ekspozycja na słońce powoduje przyspieszone starzenie się skóry, może powodować podrażnienia, alergie, nieestetyczne przebarwienia oraz, e, poważne nowotwory. Dlatego przychodzimy do Was z alternatywną metodą opalania natryskowego.